Siema, z tej strony ja, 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 ja i tylko ja, więc... Znaczy nie, nie, jeszcze on. Czyli kolega ze Steama, Miki.
I to. Tak, ale jeszcze gdzieś to jest Marcinkowski. Nie, Marcin, a ciebie tutaj w ogóle nie ma w ogóle na tym serwie.
Nie boję.
A ty kim jesteś w ogóle, bo ja jestem?
Ale ciebie nie ma na tym serwerze.
No co? Miało być na pięć.
A to gdzie ty jesteś?
Ale nie. Jeszcze H P, trzy H P zostało.
Na kolejnym serwerze.
trzy H P.
Teraz masz zaproś, teraz wbijaj, bo to jest ten serwer.
Ale jestem na takim mieście fajnym.
Ale tam my nie możemy wbić, bo serwer nie odpowiada.
Walka na żywo tarcza szarża.
Jak to? Ja, ja na nim pięknie mogę wbić.
Ale bo na, ale tutaj tylko ty możesz wbić, a nam nie odpowiada.
Serio, jakiś snajper mnie, jakiś snajper mnie zesnajpił. Dobra, wchodzę.
Ej, ale dołącz ekipy.
Ej, to jakiś gościu dołączy.
O, i Kacper, dawaj do blue, dawaj do blue, dawaj do blue.
Już dochodzę, bez nerwów, co za ludzie. Nie masz twarzy, wyjdź stąd.
Spajem, no spajem grasz to co?
Cześć, że jestem.
Oh my god, just fucking Christ.
Nie ma grania spajem. Bo ty grasz.
Ej, Mate, mój brat ci cały czas gadał, kiedy grał? Czy żyć nie mogłeś z nim?
Co zmarłego?
Nieprawda.
Kim jest, w której drużynie jesteście?
Nieprawda. Magicznej.
Ja wręcz, a, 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 a.
A ja w blue, więc dołączaj do blue.
Nie, do mnie.
Ale ja nie mam szans, bo mój brat jest w blue. Ej, dobra, czekajcie, zacznijmy na ringu.
Okej, to ja tylko zmienię klasę, poczekaj.
Ja też zmienię klasę i chodź, chodźcie na ring. Na ringu się spotkajmy.
Dawaj to ring.
A ty schowaj to działko.
Zaraz cię zniszczę, zaraz.
Otwórz to działko.
No właśnie, odłóż.
To se pobawię sam...
Ale nie spotkaj się!
Ej, na, na ring miało być.
O ty!
Dawać na...
Ej, ej, zaraz kończę. Ej, a wiecie co? No dobrze, to zaraz Kacper będziesz grał. Dobra, ej, cześć, już kończę na dzisiaj.
Dobra.
Muszę kończyć. Wyłączam.
Widzicie, czasami się zdarza tak, ale nie martwcie się. Ja tu tak... Ja no...
No.
Było.
Gramy?
No.
No dobra, gdzie, gdzie jesteś? Bo ja jestem w blue.
Jesteś snajperem.
Jak? To jestem w blue.
Jesteś śmieciem. Czemu jesteś za mną? O, to ja.
No siema. Ale nie ma! <laughs> Nie!
Pobiłem cię.
Ale nie na długo.
Czy masz zmarłego, nie?
Ale nie pobiłeś mnie tak.
Dawaj na ring. Dawaj na ring. Zaraz cię zniszczę. Zaraz cię zniszczę.
Coś się u tego, u Mikiego działo.
Pyro.
Kont...
Pyro, pyro, to ja też.
Co to tak? Coś mnie tak wybija.
Nie. Ła, trochę bolało. Dwa zmarłego!
Ja cię zniszczę.
Nie ma do pierdolony.
Jej. Zabiłem cię.
No to weź, bo tu jakiś gość dołączył. Nie da się grać.
Nie da się grać. I ze mną wygrasz, ze mną jeszcze wygrasz.
Nie. A ty inżynierem grasz?
Skąd wiesz?
No wiem. Zgadywałem. A o, dobrze zgadłem. O ty kurde.
Pójdę, za mało mam met...
A patrz, headshota. Z ambasadora.
Jak to, dałeś mi headshota z ambasadora?
No, bo można. Właśnie ambasadorem się robi headshoty.
Wiesz co, barne przebranie, jak, jak, jest, jak jesteś grubym, a ja snajperem, wiesz? Marne przebranie.
A. To mnie lepiej został, bo ci headshota strzela. O właśnie takiego.
Co?
Najpierw ci headshota strzeliłem takiego, co ci nie zabił, ale później ci do, cię dobiłem, bo...
Teraz to nie masz, teraz to nie masz szans. Ej, ale te, ten snajper ma poskramiacza, więc on ma większe szanse ze mną.
Nie, on ma poskrymiacza. Gruby?
A co się spodziewasz?
A co ty masz za minigun? A masz premium? Masz premium?
Nie.
Ej, on działko postawił. On działko postawił.
No i coś mnie to obchodzi.
Cześć! Siema. Patrz, jak szybko do ciebie dotarłem.
Ale, ale, wiesz, nie mów, nie mów kim ty jesteś.
O, auć, trochę bolało, wiesz. Ile H P ci zostało?
Ja wygram to, ja wygram, ja wygram, jestem zwycięzcą.
Koniec, zmieniam klasę. No a kogoś równego z tobą.
Ale i tak ze mną nie wygrasz, bo mój minigun jest silniejszy. Działko ze mną nie wygra.
Jakaś fajna klasa, to Znasz tę klasę?
Gru-
Au.
Tak. Ej, zabyłem, zna- zabiłem wreszcie tego snajpera Witch Backpa- Backpack.
No nie, no zaraz się zniszczy.
Zno- znowu zabiłem. Jestem najsilniejszy, like a boss.
No dobra, weź wyłaź, bo ciągle tam stoi.
Idę tylko po życie.
A masz wyłazić, a nie tylko już w kogoś strzelić i
O nie, jaki bezgłowy, bez, konny bezgłowy jeździec.
Au.
Co to jest?
Łaty dwieście odpięty. Dobra, zmieniam klasę. Znasz tę klasę chyba. Tą klasę musisz już znać. Oj, znasz tę klasę, mówię ci. My, mamy minikuna. A ty jesteś szpiegiem. Mam minikuna. Au. No kur... Musisz się ruszać. Pa, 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 nie trafisz, pa, pa, pa. O, traf, no.
Ale ja działko chciałem załatwić.
Mam takie małe działeczko. I malutkie.
Teraz nie wygrasz ze mną.
Zaraz cię zniszczę, zaraz. Oj, no teraz nie zrobiłem, bo będzie się skał. Prawda. Skał. Ale ktoś inny z tobą gra. O, będzie się działo? Nieźle działo. Aha, aha, cieba. I papa. Super chuj, ta, chota, chta, uta, buta, uta. Koniec. Czarny.
To twoje czekanie tam nam...
O, szpieg! Szpiegiem grasz, o nie. Szpieg. A to użyję za swojego miotacza ognia. Bo mam w ręku miotacz ognia. Nie zawaham się go użyć. A, szpieg! Zabiję cię.
Jasne. Ja idę do teleportera. Oś.
Bye bye. Zapomniałeś o czymś. Ja nigdy nie ginę.
Ty nigdy co?
Nie ginę.
Jasne. W, w lawie pływasz? Zgiń.
Nie, bo dzwonię umarłego. Dobra, zmienię na pelerynę nożownika. A nawet zmienię klasę, bo nie chcę mi się śmiać.
Masz... Ej! Ale to... Shit.
No.
Kuźde, no. O! To jest klasa dla mnie. Co to jest ta manierka?
To jest, to jest jeszcze lepszy klas. A nie, wiesz z kim gra ten?
Kim?
Sniper White, a, a coś tam gra?
Enginer.
Mam jak I jest przed twoją bazą teraz. A ty wychodzisz fajnie. Nie uciekł. Kurde.
Cześć. T P T P T P ten T P T P T P ten T P T P T ten T T T ten. Ja se uciekam, ja se uciekam, ja se uciekam, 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 ucie, uciekam.
Tak? No to ja też tam wejdę. E.
Cześć. Cześć.
No ty kur...
No zaraz cię zniszczę.
Zaraz to sobie możesz mnie normalnie nie wiem co zrobić. Ale ty mi nie wygrasz. Nie wygrasz ze mną.
Nie ręczę za swoje działko, jakby co.
To ci nie pomoże.
Już wiesz, kim jestem, co?
Engineer? Bo uwierzy.
Saluję. Bo ja nienawidzę. Mówię do mnie.
Życzę powodzenia.
Ja weź ty mnie zostaw. Ty nie potrafisz grać.
Potrafię. Ale i tak specjalnie zginąłem.
Zginęłeś, ty zawsze giniesz.
A założysz się?
Bo te działki mi tu wojny.
Te działka ci nie pomogą.
Muszę je ulepszyć spawny. Tak na, na szpicie.
Te działka ci nic nie pomogą. W ogóle gdzie ty idziesz? Gdzie ty poszłeś?
Ale to chodź do tunelu, to zobaczysz.
Oho.
To zobaczysz ładne, ładne coś.
Te działka i te działka i dispenser ci nic nie pomogą, wiesz?
No i co jeszcze?
Eee.
A działki pomogą ci zabić. Ej, ktoś dołączył do reszty.
Ukradłeś diaksa!
Brawo, odkryłeś Am Am Amerykę.
Co?
Bo dawać na rik, dawać na rik. Zaraz was zniszczę, zaraz was zniszczę. No kto przyjdzie do tunelu? Kto chce się zmierzyć? Tunelu maniaki. A racja, z tunelu maniako, hako. O! O ty kurde. Zaraz, jak ja... Aha, ha, ale moja wieżyczka się wykończyła. Ale ktoś mi zniszczył działko.
To ja.
Nie, to jak...
Zna- Ej, to twój, to twój!
Rakietowy skoczek. A ja zmieniam klasę.
To twój!
Po raz pierwszy.
Po raz pierwszy w swoim życiu.
Nie, po raz nie pierwszy. Coś takiego. Moja ulubiona klasa normalnie. Gdzie? O ty kurde, tu gdzieś jest. Nie, nie, ty je, kopa, a ty, a ty.
Jej!
Mała.
Coś mnie to nie, nie zabolało. Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę. O, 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 o. Co za...
Życzę powodzenia w zabiciu mnie.
Cicho, tu się z kimś siłą... No, parę razy się zabiliśmy. Patrz. To jest niemożliwe.
Ej, do, do ciebie ktoś wy, do ciebie ktoś chyba doszedł.
Fake doctor. Jesteś jeszcze?
No jestem.
Nie, nie ma cię.
A założysz się? Siema. Like a boss.
Lecę, bo chcę.
Zapraszam cię do zagrania.
Bo... Jak ładnie to było. Mówię ci, to było takie piękne.
Taki pierd. Ale i tak ze mną nie wygrasz. Siema.
O, to super
Oż ty.
No nie, a miałem jedno H P, to se możesz.
Jej.
Co się za mnie chcesz przebrać? A masz.
Co, jak tyś tak szybko?
No bo ja jestem pro, pro, elo, elo, hero, hero.
Ale i tak ze mną nie wygrasz.
Cicho, ja tu próbuję. No kurde, zestrzel. Tu jest rezerwista.
Sem... Pochodzić to... Pochodzić z mną z pajem to se możesz.
A ty grasz szpiegiem, tak?
Nie.
A ja gram kimś fajnym i do, dołączyłem do drużyny. Ry. Ry.
Shit, spadła mi kamerka.
Coś mi zabił.
Ktoś chce cię zabić? Nie wątpię.
No kurde, z bliska. Zostało mi pięć H P.
No dobra, zaczekaj, pożeg... Zaczekaj.
O, ty szpiegiem grasz, masz Agent rewolwer.
Ko... Zaczekaj, po, nie bij mnie teraz, bo ja chcę się poże- bo ja kończę odcinek, okej? No to siema, Os- to był ostatni raz, kiedy zagram w Team Fortress.
Czekaj, ja też chcę, czekaj. Gdzie jesteś w tunelu?
No jestem w tunelu.
No to weź ten... O, cześć.
Na razie się nie bijemy. Dobra, stańmy koło siebie.
No chodź.
Chodź tu. Y, żegnamy was. Aha. No to, to, by, to będzie ten osta- chyba ostatni odcinek, kiedy gramy w Team Fortress. Czyli żegnam cię.